Witam. Tak jest. To jest prezydent Jackson, którego już wcześniej pokazywałem. To jest ten właśnie Jackson z tą płytą, która była w takim stanie, jak pokazałem poprzednio, czyli po zalaniu wodą. Praktycznie 1/3 płyty była cała aż biała od wody. Także generalnie w tej chwili już troszeczkę prac wykonałem w tym radiotelefonie. Jak widać zresztą, płyta główna już też jest wyczyszczona, umyta. No i może zacznę od pierwszej rzeczy. No właśnie, już wymieniłem rdzeń w filtrze przy końcówce mocy, bo poprzednio była taka właśnie bardzo fajna śruba w tym oto miejscu. O, właśnie tu. Co następnie? Wymieniłem ten filtr w odbiorniku, ponieważ próbowałem ruszyć rdzeniami i niestety w tym filtrze nie mogłem ruszyć rdzeniem. A dlaczego? Ktoś próbował w tym radiotelefonie zamontować nie generator, tylko miernik częstotliwości. No i oczywiście pokazałem to też właśnie w poprzednim filmie, że ktoś próbował podłączać sondę pomiarową do punktów, gdzie mamy możliwość podłączenia miernika częstotliwości. Natomiast ten filtr, no tu z boku ktoś lutował masę i chyba tak za mocno to przysmażył, że nie można było już tym rdzeniem ruszyć. Także tu filtr mamy już wymieniony. Oczywiście na oryginalny i oczywiście tak zrobiłem, żeby śladu nie pozostawiać po sobie. Natomiast o właśnie w tej chwili wymieniałem potencjometr i pomyślałem sobie, że warto by zrobić film następny taki pokazowy, ponieważ no, nie wiem, czy ten radiotelefon był gdzieś kupiony, no ale no, właściciel przyniósł radiotelefon w takim stanie. Ogólnie radiotelefon działał, tylko był uszkodzony potencjometr. Klient zostawił radiotelefon do pełnego tuningu, a przy okazji to, co ja znajdę, no to mam wymienić tak, aby radio pracowało Przynajmniej, a nie gorzej, tak jak fabrycznie zostało wyprodukowane. No a ponieważ postaram się, żeby pracowało troszkę lepiej niż fabrycznie i było wszystko zestrojone na tip-top, no to staram się zrobić tak, aby klient był zadowolony, bo jak klient jest zadowolony, to i ja również, bo udało mi się uratować następne radio, a jest to oczywiście radiotelefon pierwszej generacji, nawet pięcioczterdziestkowy. Mam sentyment po prostu do tego typu sprzętu, bo niejednokrotnie właśnie te starsze radiotelefony są znacznie lepsze niż te radiotelefony nowe. Także te paskudztwa raz, dwa, trzy już mamy wymienione, a użyłem oczywiście do tego prezydenta Jacksona, który odkupiłem na części. Za chwilkę go pokażę i zobaczycie, w jakim stanie radiotelefony potrafią klienci sprzedawać na znanych portalach aukcyjnych. Czyli na razie to odłożę tu, żeby nam nie przeszkadzało. A ja mam tu takiego prezydenta i właśnie w takim stanie. Ten radiotelefon oczywiście działał, był kupiony na znanym portalu aukcyjnym. Odkupiłem na części, ponieważ jak pokazałem właścicielowi, w jakim stanie jest ta płyta główna i powiedziałem, że ja nie podejmę się tego naprawiać, no to klient po prostu odsprzedał mi to na części. A teraz zrobię zbliżenie. Oczywiście końcówka mocy w tym radiotelefonie nie była oryginalna. Radio tam miało chyba ze 2 waty mocy wyjściowej. Działać działało. Jak się kogoś spytaliśmy, prawda, czy sprawdzaliśmy radio, nie ma problemu, działało. No ale działanie radia, które ma mieć dużo lepsze parametry niż 2 waty, no to jest wielka różnica. No i jak zobaczyłem, w jakim stanie jest płyta główna i jak były lutowane tu podzespoły, no to za głowę się złapałem i powiedziałem nie, ja nie podejmę się naprawy tego radia. Ten radiotelefon był w jakimś serwisie, ktoś już go naprawiał, a może jeszcze raz odwrócę płytę w tą stronę, zrobię zbliżenie teraz.
Oczywiście z tego radia już zacząłem wyjmować podzespoły, ale tego nie ruszałem. Ten filtr był taki, jak właśnie odkupiłem od poprzedniego właściciela. Proszę zobaczyć, to nie jest filtr oryginalny, ja bym powiedział, no nie wiem, wyciągnięty chyba z Amatora 2 Stereo. Oczywiście nie ujmując Amatorowi 2 Stereo, ponieważ bardzo dobry odbiornik radiowy. Kiedyś dawno temu też taki posiadałem. No tu już filtr właśnie ten został wyjęty przeze mnie. O, widać miejsce. Natomiast pokażę teraz luty po innym serwisie. Te otworki to są oczywiście moje po odsysarce, po wyciągnięciu tego filterka. Natomiast tak ktoś lutował filtry w radiu. Tak wymieniał prawdopodobnie. I proszę zobaczyć. To jest normalnie masakra jakaś. Tak jak filmy te masakra piłą łańcuchową, to tu chyba ktoś to robił, nie wiem, kafarem. No to oczywiście, o, tu ścieżki powyrywane, to też nie moja robota. Ja tylko wylutowałem te tranzystory nieoryginalne. No, o, tu następne, proszę zobaczyć. I to jest tak, w wielu miejscach są takie niespodzianki lutownicze. Także tak wygląda radiotelefon po przejściach. No tu oczywiście już potencjometry powyciągałem niektóre, te, które potrzebowałem do naprawy. Wskaźnik wychyłowy też już jest wyjęty do wymiany w innym radiotelefonie. Takich radiotelefonów, jeśli zobaczę, to nie naprawiam, tylko odkupuję na części i wykorzystuję do naprawy innych radiotelefonów. Taki radiotelefon wstydziłbym się oddać właścicielowi i powiedzieć, że jest naprawiony. W takim stanie jest to absolutnie wykluczone, żeby oddać komuś coś takiego, takie paskudztwo. Czasami niektórzy klienci niecierpliwią się, że naprawy trwają długo. Ano, trwają długo niestety. Ja jestem sam, nie mam 100 pracowników, bo by nawet gdybym miał jednego, to też pewnie nie udałoby się zarobić na tą jedną osobę dodatkową. Natomiast ja mam przez to niestety więcej pracy, tym bardziej, że bardzo dużo serwisów już się pozamykało.
Bo opłaty za lokale są bardzo drogie, bo nie potrafią tego zrobić, bo im się to nie opłaca, bo nie chcą i tak dalej, i tak dalej. A przez to i ja również mam bardzo dużo pracy, więc i naprawy troszeczkę trwają. Nie posiadam, tak jak często mówię i podkreślam, części zapasowych do wszystkich radiotelefonów, które są wyprodukowane na świecie, a ten radiotelefon może mieć już ze 30 czy nawet 40 lat i warto go przywrócić do życia. No akurat nie ten. Dobra, to paskudztwo odkładam. Warto go przywrócić z powrotem do świetności, bo tej klasy radiotelefony naprawdę były bardzo dobrej klasy. Także czekam czasami, aż uda mi się wyhaczyć jakiś radiotelefon jeszcze w dobrej, opłacalnej cenie, tak aby można było naprawić inny radiotelefon, no i oczywiście coś na tym jeszcze zarobić, bo to nie sztuka kupić taki złom za 500 zł, a później za naprawę tego radia powiedzieć klientowi 100 zł. Także również dla mnie gra nie byłaby warta świeczki. Co jeszcze mogę powiedzieć? No właśnie, na koniec filmu umieszczę jeszcze film, który nagrał u mnie niedawno kolega Andrzej, mój imiennik, Sierra Echo, który prowadzi również kanał na YouTubie i był u mnie no chyba z tydzień czy ze 2 tygodnie temu. No i właśnie nagrał, sam osobiście pokazał, jaka sterta paczek jest w moim serwisie. Także jeśli, kochani, przysyłacie do mnie swój radiotelefon czy paczkę, niestety trzeba cierpliwie czekać na zrobienie, ponieważ jest tego bardzo dużo, więc jeśli chcecie mieć dobrze zrobione, a nie zrobione tak jak tu zrobił to ktoś, jakiś serwis w poprzednim radiu, no to jeśli nie chcecie mieć tak zrobione, no to niestety trzeba uzbroić się w cierpliwość i zaczekać. Każde radio, które trafi do mnie, na pewno nie będzie gorsze niż fabryczne. Zawsze staram się robić tak, aby klient, a przede wszystkim ja, abym był zadowolony ze swojej pracy, bo w końcu to przynosi mi jakąś radość i satysfakcję.
Jeśli chcecie mieć radiotelefon w ten sposób zrobiony, to zapraszam, ale trzeba uzbroić się w cierpliwość i zaczekać. Natomiast jeśli nie zależy Wam na jakości, lubicie tego typu wykonaną pracę, odeślijcie w zasadzie gdziekolwiek. Coś takiego potrafi zrobić każdy serwis.
41 <laughs> osób. Zobaczcie, kto jest ze mną. W zasadzie powinien być na <laughs> pierwszym planie.
Hello? Tak, a jestem na drugim niestety.
<laughs> No, możemy się zamienić, będziesz trzymał telefon.
Nie no, dobra, twój kanał, to ty trzymaj telefon.
<laughs> Zobaczcie, tak wygląda królestwo najlepszego serwisu CB Radia w Polsce.
O, tak, tak. Oj tam, oj tam.
<laughs> No nie, no ja jak wszedłem tutaj, to odpowiedziałem już. No.
No jak wszedłeś, to usłyszałeś echo, bo było tak. Cześć Andrzeju, a ty powiedziałeś co?
Ja powiedziałem cześć Andrzej. Nie, ty powiedziałeś cześć Andrzeju, a ja też powiedziałem cześć Andrzeju.
No i mieliśmy echo.
No dokładnie, <laughs> dokładnie.
Echo linka mieliśmy.
Echolinka. Dokładnie.
No tak wygląda właśnie mój ten show biznes.
Tak.
Proszę bardzo.
O.
Radia, radyjka, anteny i inne rzeczy.
Czekajcie, odwrócę obraz, tak żebyście lepiej widzieli Andrzeja, a ja to nie muszę tu być.
Tak.
O! O, proszę.
O, teraz się nie widzę. Jeszcze raz.
Ale widać wszystko teraz tutaj, całą ladę. Zobaczcie, pokażę wam. Pokażę wam, zobaczcie, zobaczcie, co tu jest.
A to też jest do naprawy, niedawno klient przyniósł.
Zobaczcie, jakie piękne. Piękna sprawa. Tu jest w ogóle dużo pięknych rzeczy. Nie wszystko wam mogę pokazać. No, tutaj radia. Te są na sprzedaż na półkach, prawda?
Tak.
Aha.
I jak ktoś myśli, że ja się nudzę i nie mam pracy, to proszę bardzo, to wszystko jest <laughs> do naprawy.
No. I pewnie jeszcze to nie jest wszystko, tylko to jeszcze gdzieś masz poupychane.
A jak ktoś niedawno wysyłał paczkę, to jest to, co dzisiaj dostałem i to jest to, co dzisiaj dostałem.
Aha. Aha. Jedna z nowszych. Aha.
To są dwie paczki tylko z dzisiejszego dnia.
Super. Kurczę, cieszę się, że tu jestem, naprawdę. Bo... O.
Mam nadzieję, że nie po raz pierwszy i nie ostatni.
No nie, nie, dzisiaj to tak króciutko, taka można powiedzieć rozgrzewka. Rozgrzewka, odwrócę z powrotem.
Andrzej zaproponował mi współpracę taką, powiedzmy, długoterminową, a ja się na to zgodziłem i powiem, że jestem nawet na tak.
<laughs> No, także będzie live. Właśnie jeszcze nie wiemy, czy live, czy film, zobaczymy. Myślę, że chyba live. Zobaczymy, zobaczymy. Ale to nie koniec niespodzianek. Jeszcze będzie trochę innych ciekawych rzeczy.
O, poczekaj, pytania są. A w ogóle moment. Wyciągnę kartkę z pytaniami i będziesz odpowiadał, jeśli możesz.
Proszę bardzo. Dobra.
To ja...
Przytrzymam?
O, przytrzymaj, przytrzymaj. A ja mam tu karteczkę, bo przecież już zbieranie pytań trwa od mniej więcej miesiąca. Na razie się nazbierało. <laughs> To może ci dam karteczkę. Proszę. I przeczytaj sobie po cichu najpierw.
Śmiało. Pytania od widzów. Dlaczego masz wyłączone komentarze pod filmem? Bardzo dawno temu, w dawnych, dawnych czasach miałem komentarze włączone. Zdarzyło się tak, że było kilka osób zalogowało się właśnie i pisało komentarze. I kilka z tych osób zaczęło między sobą wręcz używać wulgarnych słów. Doszło do tego, że wręcz no, pisali do siebie, jak ja to mówię, wiązanki czerwonych róż, więc to zlikwidowałem i zablokowałem. To wygląda, ja też żartobliwie, wygląda to w ten sposób. Zapraszacie gości do siebie do domu, a ci goście zaczynają rozrabiać. Więc takich gości więcej już nie zapraszam do domu i na tym się skończyło. Tak samo jak czasami piszecie mi maila, od razu powiem na... Nie, to nie jest następne pytanie, <laughs> ale dlaczego nie odbieram telefonów przed pracą albo po pracy? Kiedyś miałem telefon, chyba to była druga albo trzecia godzina w nocy i człowiek dzwoni do mnie, budzi mnie w nocy i mówi tak: panie, ja właśnie oglądałem pana film na YouTubie, a jakie radio by mi pan polecił, żebym sobie kupił? No i dlatego telefon jest wyłączony, a generalnie telefon służbowy zostaje w pracy, a do domu zabieram sobie telefon prywatny. Tak samo jak innym telefonem robię filmy. Czytam następne pytanie. Czy chociaż pod filmami z testów mógłbyś włączyć komentarze? Szczerze powiem, idzie to już, jak się to mówi, non-stop, więc komentarze są na stałe wyłączone. Musiałbym znowu każdym filmem kliknąć i uruchomić te komentarze. Jeśli ktoś ma chęć, może do mnie zadzwonić w godzinach pracy, może wysłać mi maila, nie ma problemu, wiele osób tak robi. Z doświadczenia serwisanta radiotelefonów najbardziej polecane tanie i dobre CB radio, które stwarza najmniej problemów.
O, to będzie odpowiedź długa chyba.
No, trudno mi powiedzieć na takie pytanie. Trzeba to wybrać sobie samemu. Nie, jest na to odpowiedź. Znalazłem kiedyś, to chyba było na Elektrodzie, ktoś zadał pytanie właśnie o CB Radio, Zadał pytanie ogólne, jakie wybrać CB radio, żeby było dla mnie dobre? No i tam mu odpowiadało kilka osób i jedna osoba odpowiedziała bardzo trafnie. Odpowiedziała w ten sposób: a jak narzeczoną wybierałeś, to też kolegów się pytałeś?
<laughs> Dobre, dobre, dobre.
No to taką mu dali odpowiedź.
Dobre, dobre.
Jak długo już w tym zawodzie pracujesz? W tym roku to już chyba jest 38 lat.
Ło! Świetnie.
Czy trzeba i ewentualnie co jakiś czas dobrze by było wysyłać radia na kalibrację, pomiary i taki ogólny serwis? Generalnie raczej nie. Jeśli widzimy, że coś jest nie tak, wtedy zapraszam do serwisu, niekoniecznie do mojego, ale jak ktoś ma chęć, oczywiście zapraszam. Natomiast jeśli chodzi o radiotelefony SSB, no to może to być częstsze, ponieważ generatory, rezonatory kwarcowe w generatorach, w radiotelefonach z modulacją SSB częściej się rozpływają i te radiotelefony po prostu nie stoją w częstotliwości. Następne pytanie. Jak to się stało, że zacząłeś się interesować radiami? Jak byłem bardzo, bardzo mały, to często bywałem w Pałacu Kultury i Nauki. Tam na półpiętrze była harcerska stacja radiowa. Dobrze mówię? Nie. Krótkofalarska. O, w ten sposób. I godzinami stałem, przyglądałem się, jak inni, jak harcerze robią łączności. Tam stały olbrzymie szafy, bo było to jeszcze na lampach wszystko. No tak mnie to zainteresowało, że do dnia dzisiejszego zostało. Czy naprawiasz coś innego niż radio? Tak, jak mi się prywatnie coś zepsuje, to wtedy to naprawiam. <laughs> Najlepsze dostępne na rynku CB radia do mobila. I jaka najlepsza antena do tego zestawu, nie licząc się z kosztami? Kiedyś używałem prezydenta Johnny'ego 2 ASC, który jest nawet w filmie pokazany, gdzie robiłem łączności z Holandii z Polską, bo była dobra propagacja. Później miałem, powiem tak, przyszedł klient, dobrze zapłacił, no sprzedałem mu to radio. No chciał kupić koniecznie, to mu sprzedałem. Później woziłem prezydenta, nie prezydenta, tylko Unidena Pro 520, a ponieważ zainteresowałem się właśnie łącznościami kryzysowymi, alarmowymi i tam innymi, to zacząłem wozić w samochodzie, jedna chwilka.
Mhm.
Teraz wożę w samochodzie CRE 8900, natomiast w czasie testów używam KPODX 5000.
O, fajnie.
No to są takie moje radia w tej chwili i prywatne, i samochodowe. Jaką antenę poleciłbym samochodową? Już pokazuję.
No. Widzicie? Pytania, pytania, pytania i są odpowiedzi.
Moje prywatne anteny CB to jest Megawatt 4000, antena, która ma 2 metry wysokości. Natomiast, no ta to się nie liczy, bo to jest Santiago 1200, to moja stara antena. Natomiast druga antena na dwójkę i 70 to jest Comet. To się sekundkę długa, to muszę przełożyć. Comet CA 200, 287. No to jest antena też taka 1,80 m wysokości. Także nie bać się długości anteny, to robi nam zasięg. Co dalej mam? Jaka była twoja najbardziej skomplikowana naprawa radia, która spędziła ci sen z oczu, a może żadne radio nie jest dla ciebie wyzwaniem, z którym byś sobie nie poradził? Szczerze powiem tak, są takie naprawy, które bardzo lubię, gdzie właśnie sen spędzają mi z oczu. To jest rzeczywiście naprawa, a nie jakieś tam wymiana wtyku, czy prosta wymiana elementu, bo go widać wzrokowo, że jest spalony. Natomiast czy były takie radia, których nie naprawiłem? Zdarza się. Zdarza się, że nie naprawiam, a to zazwyczaj, bo albo jest za drogo, klient po prostu nie decyduje się na naprawę. I tak to wygląda. Raczej w zasadzie 99% radiotelefonów jest naprawialnych. Dziękuję bardzo.
<laughs> Słuchajcie, niech to będzie taki wstęp do takiego dłuższego naszego live'a lub filmu. Zobaczymy jeszcze. Zachęcam do zadawania kolejnych pytań na Discordzie, tak jak do tej pory. Ja też swoje pytania przygotuję oczywiście. No i tymczasem ten live miał być taki króciutki. Będzie króciutki, tak, ale bardzo treściwy.
Jest.
Bardzo treściwy, ja się już dużo rzeczy dowiedziałem ciekawych. Obejrzałem Królestwo Andrzeja tutaj, naprawdę jestem pod wrażeniem. Jego warsztatu jest niesamowity. No, nie jestem w stanie teraz czytać komentarzy, bo na tym malutkim ekraniku, no, nawet ja z bliska gorzej, ale później wszystkie przeczytam, ten live zostanie jako film.
Ja też nie widzę.
No a tak jak mówię, zapraszamy już teraz na live'a lub film, który się odbędzie w jakiejś tam, no, przyszłości, ale tu już kawałek wiedzy wam przekazał Andrzej, więc ja bardzo dziękuję. No, my tu jeszcze pogadamy chwilkę prywatnie, znaczy prywatnie, nie prywatnie, o radiach będziemy rozmawiać, a nie o prywatnych sprawach.
No, dziękuję Wam za oglądanie. No, a ja zaraz będę musiał zmykać, za swoje sprawy załatwiać. Także dzięki raz, ja raz jeszcze.
I ja też bardzo dziękuję.
To ja dziękuję, że mnie ugościłeś.
Nie ma sprawy. Zaraz herbatkę zrobię.
<laughs> I do zobaczenia.
Albo kawkę.
Dobra. <laughs> Cześć. Jak to teraz wyłączyć? Moment.